Z tej strony Mieczysław Wąski. Dzień dobry Państwu. Otrzymaliśmy wiele pytań dotyczących tajemniczego zniknięcia Mirosława Kurczyńskiego. Najpierw skontaktowaliśmy się z jego biurem. Oto zapis tej rozmowy.
Biuro Mirosława Kurczyńskiego, słucham.
Dzień dobry, Radio Pirat z tej strony.
Dzień dobry, w czym możemy pomóc?
Chcielibyśmy się zapytać o rzecz, która nurtuje wielu Polaków. Gdzie jest Mirosław Kurczyński? Dlaczego tak nagle zniknął?
Pan Kurczyński, jak każdy zwykły i odpowiedzialny obywatel, przebywa teraz w domu.
W dalszej części rozmowy padają frazesy o ciągłej pracy dla kraju, dlatego ją pominiemy. Mamy jednak dla Państwa coś znacznie ciekawszego. Nasz reporter, wiele ryzykując, zakradł się pod willę Mirosława Kurczyńskiego i przez uchyloną zasłonę w oknie nagrał krótki film. Oto on.